W tym materiale na CaseHugu, widzowie, będziemy sobie robili bitwy za tylko i wyłącznie połowę balansu, więc jak mamy teraz około 3000, to pierwsza bitwa będzie za 1500, no i tak przez cały czas do końca odcinka. Dodatkowo każdy z was może zgarnąć sobie skina za około 3 dychy. Żeby wziąć udział, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem, no i w komentarzu napiszcie hasło, które podam w trakcie odcinka. No i cały czas, widzowie, każdy, kto używa mojego kodu, może zgarnąć sobie 7 aktywnych przedmiotów z rozdań. Mamy tutaj 5 kosek, emeczkę, rękawice. W tym miejscu wpisujecie kodzik, zastosujecie, no i zgarniacie sobie elegancki, kurde, elegancką kostkę przy wpłacie, więc polecam bardzo serdecznie. A my, nie przedłużając, rozpoczynamy pierwszą bitewkę i tworzymy ją. Kurde, no właśnie, dajmy sobie pierwszą bitwę może na 3 osoby, bez boroła i tworzymy ją za 1350 zł około. Więc na początek weźmiemy sobie skrzyneczki zwykłe, będzie to Zurys, weźmiemy sobie elektroniczną skrzynię, weźmiemy sobie Spike'a, weźmiemy sobie Warzona dwa razy. No i do tego weźmiemy sobie jeszcze może skrzynię z cyrku, nie? No i lekko tutaj przekroczyliśmy, ale to wydaje się być idealne. Pierwsza bitewka na 6 skrzyneczek, 3 osoby. No i zobaczymy, kto będzie miał proficik. Kurde, Royal na dzień dobry nam wleciał, skrzynia za 100, 120, więc naprawdę spoko. Jest AWP Redline, która kosztuje prawie 500 zł, więc naprawdę jest to spora przewaga na sam początek. Drugi Royal pod rząd w tym momencie. Skrzynia kolejna za 100 zł. I tutaj poleci... Co? Nie wierzę, nie? Nie wierzę, nie? Po prostu w to, kurde, nie wierzę. Pierwszy raz chyba na CaseHugu trafiłem tak mocno nagrodę. Ze skrzynki za... Czekaj, bo żeby... Raz, dwa, trzy, to była czwarta... Kolejna kosa jeszcze teraz. Czwarta skrzynka, to była skrzynia za 300 zł? Czy za 200? Ale oszalałem teraz, nie? Ale oszalałem w tym momencie. Tak ogromnego profitu, widzowie, nie było dawno. Naprawdę. Wow. Nic nie mówię. Ty, właśnie, czekaj, bo ja miałem robić bitwę za połowę balansu, więc muszę to sprzedać i zrobić teraz bitwę za 6000 złotych. Ja pierdzielę, na co ja się pisałem, no ale nic, ale challenge to challenge. Teraz robimy bitwę 2 na 2. 2 na 2 i oczywiście 6000 złotych, no to możemy tutaj grubo polecieć. Zaczniemy od Wak Ataka, Chinatown dwa razy, Snake'a sobie damy. Damy sobie Riski jeszcze dwa razy. Może weźmiemy sobie Galaxy, Lorda.
Dwa razy lorda, trzy razy lorda. Dobra, mamy bitwę na 10 skrzyneczek. Ja pierdzielę. Dzisiaj bez trybu Joker. Wszędzie sobie oczywiście dajemy boty, ale jestem osrany, nie? Zanim to jednak wylosujemy sobie wyniki na skina z poprzedniego odcineczka. Także tutaj leci nam na dole i jest to Yuri. Gratuluję, stary. Na plus, bo koski nie miałem. O, no to spoko, no to ty wyszedłeś na tym na plus. Ja teraz trafiłem Royala, więc też pewnie wyjdę na plus. Skinek, o, koska! Skinek trafi do ciebie w ciągu oczywiście kilkunastu dni. Masz tutaj trading, także elegancko wszystko się zgadza. My teraz skupmy się na bitwie i zobaczmy, widzowie, czy ma ona jakiś potencjał. Dobra. Na razie jest prowadzimy, na razie jest dobrze. Przypomnę tylko, że bitwa kosztowała 6200 zł. No dobra, jest chwilowo, bo chwilowa była chwila zwątpienia, że tak powiem, ale kończy się. Kończy się i mam nadzieję, że już nie wróci. Wszystko teraz zależy od tych ostatnich skrzynek, no bo są one najdroższe. W sumie kosztują tyle samo co riski, ale póki co, no daje średnio. Zobaczcie, że żadna tutaj nawet nie zwraca. I ostatnie, no dobra, mamy to, mamy zwycięstwo, jest proficik, kurde, co ja gadam, jakiego profitu nie ma, 3000 do przodu. Ej, dobra, my musimy zrobić coraz to droższe bitwy. Ja pierdzielę, teraz ma być bitwa za 7000. Co to jest za odcinek w ogóle? Dobra, robimy tym razem tryb share. Lecimy sobie trzy osoby. I damy teraz tryb borrow. Jako że mam zrobić bitwa za 7000, no to bitwa za 70 tysięcy złotych musi być. Kurde, czy my polecimy sobie, polećmy sobie na początek tak. Okej, 5 takich i zobaczmy, czy ja w ogóle mogę dawać tutaj skrzynię na Jokerze. Nie mogę, dokładnie, dobra. No to lecimy jednak na tym. Ja pierdzielę, widzowie. No to co, lecimy po samych najdroższych, nie? Po samych najdroższych, albo nie, powiem tak, nie lecimy na trybie borrow. Pierdzielę, nie lecimy na trybie borrow. Lecimy na zwykłym trybie i zrezygnujemy z tych najdroższych, ale otworzymy sobie te. 7 takich. Dobra, to jest mocne. To jest naprawdę mocne. I to będzie w trybie share na 3 osoby. Niech będzie. Żebyśmy byli tutaj na zero, widzowie, musi być 21 tysięcy złotych ponad. Ponad. No i zobaczmy. Kurde, tak naprawdę to nam teraz nie zależy na najlepszym dropie, tylko nam zależy na tym, żeby każdy tutaj dropił coś, żeby każdy coś tutaj trafił. Chociaż, no nie wiem, no póki co to jest ciężko. Ja widzę, że tutaj oni trafiają skiny po 20-50 zł. Co jest w ogóle grane? Dobra, teraz mamy kolejnego za 2. Dawaj tutaj teraz jakiegoś Royala może w końcu. Jest teraz skin za 1000. Royal teraz, halo? Ani jednego Royala przez całą bitwę. No i jest strata, jest pierwsza strata. Pierwsza strata, dobra widzowie, kolejna bitwa za ile? 6000.
6000 zł. Dobra, nie będzie to żaden tryb share. Teraz będzie to też bitwa szybka, ale tutaj naciśniemy sobie na skrzynię riski. I redstone'a na koniec. Ojojoj, nie redstone'a, tylko taką. Dobra, coś takiego. Widzowie, zostawiam teraz dwie osoby, bo to jest naprawdę chora bitwa. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz robiłem bitwę za 6 klocków bez żadnych trybów. Wow. Pierwsza skrzynia niestety nie na naszą korzyść. Kolejna skrzynia totalnie też nie na naszą korzyść. Bot Stewie, bo tak można chyba powiedzieć, wyprzedził nas naprawdę grubo. Póki co powiem wam, widzowie, że jestem naprawdę osrany, grubo osrany. Kurde, no ciężko. Chociaż nie! Dobra! Prowadzimy. Jest profit nawet już teraz, jak policzyłem sobie to wszystko. No i będzie zwycięstwo. Dobra, to jest, kurde, dobra! No i pięknie, pięknie zakończyłem ten odcineczek z giga profitem. Ja na tym myślę, że zaprzestanę. Wystarczy. Bardzo wam dziękuję, widzowie, za oglądanie. Jeżeli chcecie w tym odcinku wygrać skina za około... O, nie ma też tutaj. Za około 3 dychy zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem i mordki. Napiszcie, czy macie jakieś plany na weekend. Ja się teraz z wami żegnam. Widzimy się później w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!